Zdrowy ogród to ekosystem, który sobie radzi. Jesteś w nim wprawdzie panem życia i śmierci, ale zastanów się, zanim coś zrobisz i zakłócisz tę równowagę. Bardzo łatwo jest coś do ziemi wlać, a potem nie ma jak tego wyjąć. I nie próbuj rozwiązywać problemów, których nie masz, opryskując i zasilając coś na zapas, bo naprawdę narobisz sobie prawdziwych problemów. I nie walcz z naturą, tylko współpracuj. Bo to nie jest tak, że masz za dużo mszyc. Masz deficyt biedronek. Nie ma czegoś takiego jak środek zabójczy dla szkodników. Są tylko środki owadobójcze i one nie działają selektywnie, tylko zabijają jak leci. A natura nie znosi próżni. Jeśli jest nadmiar czegoś, zaraz pojawi się drapieżnik, który to zje. I w naturze nie występują monokultury takie jak pole rośliny jednego gatunku. To oczywiste, że duży zagon kapusty zwabi bielinki, ale jedna kapusta tu i tam wśród innych warzyw pewnie umknie ich uwadze. Im dalej odejdziesz od naturalnego sposobu, w jaki rosną rośliny, tym więcej chemii musisz zastosować, żeby osiągnąć jakieś efekty. Podpatruj naturę, ale nie próbuj nagiąć jej do swojej woli.